Czy to też Alan Komraus, kapitan zespołu. Strzał z dystansu, piękne trafienie! Krystian Karpeta. Ale będzie wznowienie rzutu rożnego, to będzie dla nich szansa. Wycofanie, strzał, broni to. I będzie wznowienie z narożnika. Pokazuje się tutaj Alan Czekalski. Wycofanie, czy będzie strzał? Tak jest! Oj, rykoszet, który mógł kosztować teraz prowadzenie. Dobrze, Prążyński. Prążyński nie ma. Jeszcze strzał i blok, który teraz Komraus. Do prawej strony jest ustawiony Kosowski. Jeszcze raz Komraus na lewą stronę. Wycofanie, dobra akcja! I gol! 2!